Cześć, witam pięknie. To, co widzicie, to jest efekt nudnego spotkania w pracy. Ja mam ten komfort, że mam tak zwaną pracę hybrydową, więc czasami jestem w biurze, czasami jestem w domu. No i paręnaście dni temu właśnie miałem takie obowiązkowe spotkanie dla programisty, czy z mojego punktu widzenia, z punktu widzenia programisty, spotkanie o niczym. No i po dwudziestu minutach postanowiłem, że założę sobie akwarium. Z tym zamiarem nosiłem się już od dawna, bo nawet na, na szybie trzystulitrowego akwarium od kilkunastu czy nawet dwudziestu ponad dni wisiała sobie kaskada, która tam ceramika łapała bakterie. No ale te paręnaście dni temu, słuchajcie, to już to spotkanie, że tak powiem, nuda się przelała, więc sięgnąłem do szafy po pudło, wyciągnąłem kostkę, bo tam się już, wiecie, rozsychał silikon na wiór, a szkoda. E, zasypałem to żwirem, dorzuciłem tak na chybił trafił jakichś kamyczków, e, zalałem trzy sadzonki Blixis dużego. Tego samego dnia po południu po pracy poszedłem do sklepu, kupiłem in vitro Didiplis diandre, kupiłem in vitro Glossostigmę, posadziłem, jeszcze domówiłem w internecie rośliny. No i tutaj przy tym zamówieniu oczywiście mój się, odezwał się mój zakupowy pech. Pamiętacie moje przygody z Invitalem, gdzie dostawałem coś w stanie opłakanym albo nie to, co zamawiałem. Tu się to wydarzyło yy, podobnie, bo zamówiłem Rotale Blood Red, zamówiłem Araguaję, zamówiłem Pogostemona erectusa i jeszcze jakąś jedną czerwonolistną rotalę. Wszystko miało być in vitro, no tymczasem Blood Red i Araguaja przyszły in vitro, natomiast dwie pozostałe przyszły nie in vitro, przyszły w koszyczkach. I co do Pogostemona erectusa, to mam poważne wątpliwości, że jest to Pogostemon. Wygląda mi to na chwilę obecną przynajmniej na Rotale Green. Natomiast ta czerwona rotala, ta wysoka, którą tam widzicie, bo to te dwa to są koszyczki były, też prawdopodobnie nie jest to tą rotalą, którą zamawiałem, no ale jest czerwona, zobaczymy, co z tego będzie. W każdym bądź razie już się tam nie, nie miałem zamiaru tam, wiecie, wykłócać czy jakiejś reklamacji składać w tym sklepie, bo wiem, że sklep jest prowadzony przez no, takie starsze małżeństwo, już po siedemdziesiątce chyba nawet. Oni mają prawo już nie dowidzieć, nie dosłyszeć, więc będę żył z tym, co dostałem. Też mam nadzieję będzie rosło.
Słuchajcie, dwutlenek węgla jest, całe akwarium jest na wodzie R O, mineralizacja na G H siedem. Przez pierwszy tydzień było tutaj potasu tylko na dziesięć. Ja podaję potas jednorazowo tutaj, nie bawię się w żadne cyrki. W tej chwili to jest już drugi tydzień, jak to akwarium sobie działa i w tej chwili już potas jest tutaj, no powiedzmy, dopasowany do G H, czyli jak G H mam siedem, to potasu tutaj na razie daję dwadzieścia, też jednorazowo i to musi starczyć na tydzień. Podmieniam tutaj z tego, bo tu weszło mi dwadzieścia około sześć litrów netto, podmieniam z tego zaledwie dziesięć litrów wody. Na razie bez kłopotów te paręnaście dni, więc tak jak mówiłem, jest C O dwa. Pod żwirem pokruszyłem pigułkę nawozową Sichema i rozsypałem od linii kamieni w głąb akwarium, tak więc tam te wszystkie łodygowce plus blyksja będą miały również coś pod, pod żwirkiem. Pod glosostigmą nie ma nic, myślę, że ona sobie poradzi i bez takich wspomagaczy. Jeśli chodzi o nawożenie, to planuję tutaj na chwilę obecną, bo za bardzo nie mam wyboru. Planuję tutaj jeszcze, może nie teraz, ale za jakiś czas planuję tutaj podawać tropikę, tą zieloną all in one, czyli makro, mikro w jednym wszystko. Nie mam w tej chwili nic, nic innego i chyba nawet nie byłbym w stanie tu cokolwiek innego kupić. Poza Green Aqua chyba nawozami, gdzieś tam widziałem tu w Norwegii jakiś sklep internetowy to miał, ale generalnie nie znam tych nawozów, nie wiem jak one działają, więc wolę tego nie ruszać. Wiem natomiast, jak działa tropika, więc na tej tropice będę próbował to akwarium prowadzić. Na początku oczywiście dawkowanie nawozów to nie na kliknięcia, <laughs> a na kropelki. To akwarium jeszcze jest zbyt świeże. Ja mówię, ale to nawożenie to jest co najmniej dwa tygodnie jeszcze do, do odczekania, bo chciałbym zobaczyć, że, żeby te, że te rośliny już rosną, że już widać, że one, że one rosną i że tych nawozów trzeba będzie zacząć troszeczkę podawać. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No wczoraj wpuściłem te gupiki. Widzicie, dwa takie żółte, samiec, samica i trzy samice jednego samca przyniosłem swoje z dużego akwarium. No i dzisiaj miłe zaskoczenie, bo jedna z samic porodziła. Piątkę małych widzę w akwarium. Tyle na razie żyje. Prawdopodobnie, jeżeli urodziła więcej, to reszta została zjedzona. Ale ta piątka tam gdzieś sobie śmiga między tymi krzaczorami. I yy, póki co ma się, ma się dobrze. Yy, tutaj karmię też auloforusem, więc yy, te małe, ten auloforus, jak kiedyś pokazywałem, mówiłem, że ten auloforus jest na tyle mały, że nawet taki narybek sobie z tym auloforusem jest w stanie poradzić. Takiego robaka, jak taki maluch wciągnie, no to jest najedzony na cały dzień, nie?
Tak więc tak to na razie, tak to na razie wygląda. Muszę się przyjrzeć, słuchajcie, tylko jednej rzeczy, mianowicie indykator C O dwa, bo dwutlenku węgla idzie tutaj, no, takie trzy bąbelki na sekundę, a on jest taki, no powiedzmy sobie, nie do końca jasnozielony, a powinien być przy takim dawkowaniu jasno, jasnozielony. P H jest sześć sześć przy K H jeden, więc no powinno tu być sporo tego dwutlenku węgla mimo wszystko, tak? Tak mi się przynajmniej wydaje. No, a indykator jest ciemnozielony. Nie wiem, może już za długo w szafce przeleżał ten indykator i dlatego nie za bardzo pokazuje, co jest grane. Tak więc efekt nudów w pracy jest taki, tych spotkaniowych nudów. Zobaczymy, jak to będzie się rozwijać, zobaczymy, jak to będzie szło. Taki troszeczkę zieleniaczek mi się właśnie niedawno zamarzył, żeby jednak mieć taki ogródek mały tutaj w tym akwarium. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie rosło, jak to będzie się rozwijało, w którą stronę to pójdzie. Na pewno będę starał się prowadzić to akwarium ostrożnie, żeby nie zaglonić, no bo wiadomo, że czegoś ciutkę za dużo i pasieka gotowa, nie? A potem wyjść z tego czasami jest bardzo, bardzo trudno. To tyle, jeśli chodzi o moje plany i zamiary co do tego zbiornika, więc zapraszam na kolejne wieści z tej małej kosteczki. Będziemy, będę się z Wami dzielił tym, co się tutaj dzieje. Tak więc trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.